Słuchaj, idą święta Bożego Narodzenia. Jak kolenda mówi, Bóg się rodzi i faktycznie Jezus się rodzi. Jest potężnym, wszechmogącym Bogiem. <clears throat> I to może się wydawać dziwne, to czemu na koniec daje się tak po prostu zabić zwykłym ludziom?
Masz rację, to może się wydawać dziwne i nielogiczne.
To może wzbudzać u ludzi takie, taką podejrzliwość, takie może zniechęcenie. No bo jak to? Przecież Pismo Święte jasno mówi, że Jezus to wcielony Bóg.
Mamy w Starym Testamencie, w Księdze Izajasza, że Syn jest nam dany, cudowny doradca, Bóg mocny, Ojciec odwieczny.
Hmm? Bóg mocny. Ojciec odwieczny.
W Ewangelii Jana czytamy, że przez Jezusa i dla Niego wszystko zostało stworzone.
Tak, jest jasne. Um, jasno widzimy, że Jezus jest jedną z trzech postaci Boga. Widzimy, jak jednoczy się z Ojcem, z Duchem Świętym, czyni cuda, e, rozmnaża pokarm, nakarmia głodnych, chodzi po wodzie, wskrzesza umarłych. No ma potężną moc, jest, jest wszechmogący. Mógłby, mógłby inaczej może rozwiązać ten koniec, a nie, że daje się zabić i dziwnie to może wyglądać.
I teraz ta potężna moc mógłby ją wykorzystać, będąc na ziemi, do tego, żeby nie dać się zabić.
Hmm? Tak.
Co więcej,
No ktoś tak może to postrzegać.
w jaki sposób on się dał zabić? Na krzyżu jak najgorszy zbójca.
No właśnie, historycy jasno mówią, że to była kara dla najgorszych szumowin i dla przestępców, a Jezus y, niczym nie zawinił, tak? Był, y, mówił o miłości, nauczał innych, y, zachęcał innych do miłości. Kochaj bliźniego, tak? No był tylko dobry.
Uczynki idą za nim.
Tak.
Widzimy, że on był nieskazitelnie dobry.
Mhm.
Same dobre uczynki.
No niestety nie możemy czasem tego powiedzieć o jego wyznawcach, nie? No, widzimy, co się dzieje na świecie i to może y, dać taki fałszywy obraz Boga, zniechęcać innych, odpychać od Boga wręcz.
Te uczynki na pewno nie przedstawiają takiego prawdziwego obrazu Boga. Czego innego Jezus nauczał.
Tak.
Jak inaczej, inaczej powinni się prezentować.
Dokładnie.
No ale,
Dokładnie. Widzimy to i w telewizji, i wokół nas to widzimy. No prawda jest taka, że wszyscy nawalamy, tak? Także, także to no, my jesteśmy grzesznikami właśnie, a nie, a nie Jezus.
ale wiemy, po co Jezus przyszedł na świat.
No właśnie, my wiemy z Pisma Świętego, jest jasno powiedziane, Ewangelia <clears throat> Jana trzy siedemnaście. Bóg nie posłał swego Syna na świat, aby wydał On na świat wyrok, lecz aby świat został przez Niego zbawiony. Czyli Jezus miałby moc yy, osądzić ludzi. Miałby yy, moc ukarać, powstrzymać yy, tą sytuację. Ale On świadomie, świadomie to robi i yy, bierze konsekwencje na siebie.
Tak, w tym miejscu to my powinniśmy być. Ponieść karę.
O właśnie, tak.
A On w to miejsce za nas się ustawia, po to, żeby nas...
Daje nam wybaczenie.
Tak.
On w ten sposób może nas zbawić.
Trzeba powiedzieć wprost. Bóg nas kocha i to jest niesamowite, że daje swoje to ziemskie życie Jezusa, ofiarowuje za nas.
Wiemy w Ewangelii Jana,
Mm.
że Bóg tak ukochał człowieka, że swojego Syna jedynego dał, żeby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie w przyszłym niebie.
Mm. Mm. Jezus się dla nas poświęcił.
Tak.
Trzeba powiedzieć wprost, że Jezus, że Bóg tak nas kocha, że swoje życie, to ziemskie życie Jezusa kładzie za nasze.
To wielka rzecz. Musimy to docenić.
Wybacza nam. Jest to po prostu wybaczenie i jest to szansa. Jest to szansa. Trzeźwiąca Filiżanka. <laughs> Dla nas na pewno, jeżeli Ciebie interesują tematy biblijne, jeżeli chcesz poznać Boga, jakim On faktycznie jest, nie przez pryzmat jakiejkolwiek religii, tylko po prostu to, co Słowo Boże, to, co Pismo Święte o Nim mówi, to zapraszamy Cię na nasze spotkania.
Czwartek, trzynasta trzydzieści, skwer. Jak jest ciepło, jesteśmy na zewnątrz. Jak gorsza pogoda, jesteśmy w piekarni.
Jest chłodniej, to jest ciepła kawa, herbata, ciacho. Wbijaj, a jak nie chcesz przyjść, bo jeszcze nie jest Twój czas, ale chcesz pogadać, zadać nam jakieś pytanie, to pisz w komentarzach, chętnie porozmawiamy, chętnie odkryjemy coś ciekawego, chętnie zastanowimy się nad trudnym i pytaniem albo nad jakąś dziwną sytuacją, tak jak to, czemu Jezus, który ma moc, potęgę, daje się tak po prostu zabić.
To jest bardzo rozwojowe. Zachęcamy do takich dyskusji.
Wbijaj. <laughs> Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
No i nawet jak się kamera nie skrzywiła,
Tak, już tak, już tak sympatycznie to szło, ale pięć